Cześć!
Cześć! Wiele osób zadało nam pytanie, a jeszcze więcej osób zastanawia się po prostu, ile może kosztować przeróbka busa w domek na kółkach.
My podczas trwania budowy cały czas zbieraliśmy wszystkie paragony i skrupulatnie podliczaliśmy wszystkie koszty, także zaraz postaramy się Wam to wszystko przedstawić i zobrazować.
Koszty naszego vana podzieliliśmy na kilka kategorii, które odpowiadały za poszczególne etapy budowy. Pierwsza to zakup auta i mechanik. Druga z kolei to termoizolacja, elektryka, hydraulika, meble i konstrukcja, wyposażenie i dodatki. Połączyliśmy dwie kategorie w jedną, to jest zakup auta i naprawę mechanika.
Samo auto kosztowało nas dziesięć tysięcy trzysta złotych po takich drobnych negocjacjach.
U mechanika byliśmy łącznie trzy razy. Najpierw zrobiliśmy to, co jest najważniejsze, czyli hamulce. To jest klocki i tarcze hamulcowe, przewody hamulcowe. Następnie zrobiliśmy rozrząd, wymiana oleju, wymiana filtrów i kilka jeszcze innych drobniejszych napraw, które musieliśmy zrobić, aby poprawić nasze bezpieczeństwo.
No i też komfort, bo na przykład nabiliśmy klimy, żeby było nam trochę chłodniej w środku w cieplejsze dni.
Wiedzieliśmy też, że nasza przyszła droga będzie daleka i długa, więc nie chcieliśmy dopuścić do tego, żeby naprawy były za granicą, bo wiadomo,
Kosztuje to miliony monet, mechanicy za granicą są o wiele drożsi, bo już płacimy w euro, a nie w złotówkach, także no nie chcieliśmy, żeby do tego doszło, więc stwierdziliśmy, że po prostu zrobimy to na zaś.
łączny koszt tej kategorii to szesnaście tysięcy złotych. Termoizolacja to najważniejsza kategoria przy budowie vana.
Służy do tego, żeby latem było nam chłodniej w środku, natomiast zimą nie wypuszcza ciepła na zewnątrz.
To jest coś, co gołym okiem nie jest widoczne, bo jest to w ścianach, w podłodze, w suficie. Nasza termoizolacja składa się z czterech warstw. Pierwsza z nich to Alufox, mata przyklejona bezpośrednio do blachy. Ma ona zadanie wyeliminować skraplanie się wody. Druga warstwa to styropian X P S, czyli ten, który stosujemy przy fundamentach. Jest to dodatkowe oczywiście ocieplenie. Trzecia warstwa to mata kauczukowa. U nas, ym, zużyliśmy ponad dwie rolki, czyli to jest ponad dwadzieścia metrów, y, bieżących. Daje nam dodatkowe wygłuszenie i ocieplenie. I czwarta warstwa to sklejka jako element wykończeniowy. My użyliśmy sklejki sześciomilimetrowej elastycznej. Dzięki temu dopasowała ona się nam do ścian.
Koszt całkowity termoizolacji wyniósł nas to około cztery tysiące dziewięćset złotych.
Elektryka to nie tylko kabelki i gniazdka, bo skądś ten prąd musimy pozyskiwać. My pozyskujemy go ze słońca. Na dachu mamy panel solarny o mocy trzystu piętnastu watów. Panel, yy, przekazuje energię do regulatora, który następnie przekazuje do akumulatora. Akumulator mamy sto amperogodzin i wydaje nam się, że jest to, y, całkowicie wystarczające jak na nasze potrzeby ładowania laptopów, komórek czy aparatu. Dodatkowym elementem naszej elektryki jest przetwornica, abyśmy mogli przetwarzać ten prąd z dwunastu na dwieście trzydzieści woltów. Używamy jej sporadycznie, ale zdarza się do takich rzeczy jak blender czy toster. Do elektryki zaliczamy również takie rzeczy jak kable różnego rodzaju grubości, trzeba dopasować, konektory gniazdka i całkowity koszt elektryki to cztery tysiące dziewięćset złotych. Kosztów związanych z hydrauliką zaliczamy między innymi baniaki na wodę. W naszym wanie mamy trzy baniaki na wodę. Pierwszy z nich to jest siedemdziesięciolitrowy i jest on główny. Mamy go do prysznica zewnętrznego. Drugi baniak i trzeci zresztą mamy pod zlewem. Są to baniaki po trzydzieści litrów. Jeden na szarą, drugi na czystą wodę. Nasza hydraulika zasilana jest dwoma rodzajami pomp. Pierwsza jest ciśnieniowa i mamy ją pod prysznic, druga jest zanurzeniowa i jest ona do baterii zlewowej. Różnica między tymi pompami jest taka, że ciśnieniową możemy używać przez dłuższy czas, właśnie między innymi pod prysznic, natomiast zanurzeniową możemy tylko kilkanaście bądź kilkadziesiąt sekund, gdyż ona strasznie się nagrzewa. Moglibyśmy użyć tylko jednej ciśnieniowej pompy do całej instalacji, natomiast w momencie awarii zostalibyśmy bez wody, więc zrobiliśmy po prostu dwie osobne pompy. Do kolejnych kosztów zaliczamy między innymi baterię zlewową, baterię prysznicową, czujnik poziomu wody, wskaźnik poziomu wody, czy też wężyki, króćce i zawory. I ostatnim elementem, który zaliczyliśmy do hydrauliki, jest to wlew wody, abyśmy mogli naszą wodę uzupełniać z zewnątrz pojazdu. Całkowity koszt hydrauliki wynosi tysiąc czterysta złotych.
Meble i konstrukcja to wszystko to, co znajduje się w środku vana, co czyni go domkiem na kółkach. Są to głównie elementy drewniane, takie jak łaty, sklejka, fronty, blaty kuchenne czy boazeria na suficie. Wszystkie meble, które mamy w środku, budowaliśmy sami. Są to łóżko, szafa na ubrania, szafki kuchenne. Do tej kategorii możemy też zaliczyć konstrukcję osobnego pomieszczenia, jakim jest łazienka i panele podłogowe.
Dodatkowymi elementami, dzięki którym zbudowaliśmy wszystkie meble, są kątowniki, jakieś magnesy przeróżne do szafek, gałki do frontów, listwy maskujące, wkręty, ale także kleje montażowe, czy środki, którymi zabezpieczyliśmy drewno, czyli farby i lakiery. Cała ta kategoria kosztowała nas niecałe trzy tysiące sześćset złotych. Do kategorii wyposażenie daliśmy takie rzeczy, które może nie są aż takie niezbędne, jednak my sobie nie wyobrażamy życia przez cały rok bez nich w vanie.
A są to między innymi dwa okna dachowe. Pierwsze w pomieszczeniu głównym, drugie w toalecie.
Webasto, które ogrzewa nas w chłodniejsze dni. Ja jestem zmarzluchem, więc to jest takie must have dla mnie w vanie.
Gotujemy bardzo dużo, więc kuchenka gazowa wraz z butlą, reduktorem i wężykiem.
Zlew kuchenny, żeby można było swobodnie zmywać naczynia, czy zrobić taką podstawową toaletę, ale też lodówka kompresorowa na spożywcze produkty.
I ostatnim takim głównym też elementem jest toaleta Thetford, bo nie wyobrażamy sobie, jeżdżąc już kilka miesięcy, żebyśmy szukali jakichś stacji benzynowych, czy toalet publicznych, czy latać z saperką.
Toalet publicznych.
Koszt tej kategorii to cztery tysiące sto złotych. Ostatnią kategorią są dodatki. To jest taki miszmasz, czyli wszystko to, czego nie mogliśmy wrzucić do poprzednich kategorii.
Jest tego tak dużo, że będziemy się posiłkować troszeczkę laptopem.
Ale są to między innymi meble ogrodowe, czyli krzesła i stolik oraz tarp, który służy nam jako markiza.
Ale też wszystkie takie rzeczy na wyposażeniu kuchennym, czyli garnki, naczynia, kieliszki, talerze, czy jakieś pojemniki na przyprawy, organizery do szafek i organizery wiszące.
Są też urządzenia takie jak router Wi-Fi, radio jeden D I N, które mamy w szoferce, czy projektor do wyświetlania filmów na zewnątrz pojazdu.
Ale też takie rzeczy, które sprawiają, że jest troszeczkę bardziej przytulnie i nadają klimatu w busie, czyli różnego rodzaju światełka, lustra, poduszki, koce, pościel i tym podobne rzeczy.
I dodatkowe wyposażenie busa, czyli łańcuchy na koła, pokrowiec na rowery z tyłu, czy też tablica ostrzegawcza, którą do rowerów się montuje.
Ta kategoria kosztowała nas niecałe trzy tysiące siedemset złotych.
Dobrnęliśmy już do końca naszych wszystkich kategorii. Teraz możemy sobie zrobić podsumowanie i podać jedną kwotę, jaką wydaliśmy na budowę naszego domku na kółkach.
Także tyn, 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 tyn. Całkowity koszt budowy naszego vana i zakup vana wyniósł niecałe czterdzieści tysięcy złotych.